Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, kolejny pożytek już za nami. Tu pszczoły akurat stały na lipie. Właśnie odebrałem miód. Zostały wrzucone korpusy, nadstawki. Nie ma tego miodu za dużo. Wynika to najprawdopodobniej z pogody, ponieważ tutaj akurat okolice są dobre w pożytek lipowy. Natomiast te upały, silne wiatry akurat spowodowały, akurat się zgrały tutaj z najlepszą porą kwitnienia lipy. No i niestety te pszczoły miały trudniej. Dwa, lipa nie zawsze jest świetnym pożytkiem. Często mówi się, że właśnie jest lipa z lipy. I tutaj można powiedzieć, że właśnie tak jest lipa z lipy, a może troszkę lepiej. W każdym razie, jak widzicie, pojawiły się też straty, ponieważ tu gdzieś rodziny zostały albo gdzieś strutowiała, albo gdzieś się wyroiły ze dwie rodziny i po prostu te rodziny zostały rozegnane, czyli zabrany został ul i te pszczoły, tutaj matek nie ma. W każdym bądź razie zostało to w ten sposób rozegrane, że zostały te ule rozegnane i to jest chyba 4 bodajże ule na 40, czyli no 10% tutaj jakichś dziwnych zdarzeń się nam zrobiło. Zwróćcie uwagę też, że właśnie to jest ten ostatni pożytek. Pszczoły są poddenerwowane, to znaczy nie są poddenerwowane, ale szukają, strasznie szukają pożytku. Waga mi wskazywała od 3 dni minus 200 gram, minus 300, także po prostu one coś tam nosiły, ale to już nie ma przybytku na wagach. Poza tym wszystkie lipy tutaj w okolicy, ja już jadąc tutaj zauważyłem, że są przekwitnięte, także gdzieś coś może jeszcze noszą, ponieważ mogą być straty powyżej pół kilo takie dzienne, to wtedy w ogóle nie ma pożytku, wtedy pszczoły już jedzą. I tak jak widzicie, o tutaj kolejne dwie rodziny zostały rozgonione, i tutaj jedna. Także tak to wygląda i jak widzicie też niektóre rodziny osłabły nam, mając na uwadze cały sezon pszczelarski, możemy powiedzieć, że gdzieś tam jakieś wypadkowe rodziny osłabły nam. I dlaczego osłabły? To jest albo mój błąd, albo po prostu gdzieś, no pech, prawda? Coś z matką się stało, gdzieś została przyciśnięta, mogły się rodziny niektóre wyroić. A kolejna sprawa to też taka, że ja być może zrobiłem właśnie w tych rodzinach, gdzie są one osłabione teraz, zbyt Zbyt mocno je osłabiłem, robiąc odkłady. Czyli za dużo wziąłem ramek z czerwiem, bo mi się wydawało, że muszę to zrobić, ponieważ na rzepaku czy na akacji sugerowały mi pszczoły, że się zaraz wyroją. To są takie błędy i to są błędy takie, wiecie, no i pszczelarza trochę i brak tego jeszcze doświadczenia. No ale też można powiedzieć brak takiego szczęścia, że to się wszystko ułożyło. No wiele jest czynników, można by tutaj mówić i mówić, prawda, które się składają na po prostu takie jakieś niepowodzenia w pasiece. No bo umówmy się, te 40 uli to jest jakaś tam pasieka, która, a to, że jest na przyczepie, no to jest wędrowna, ale jak gdyby ona stanowi jedną całość, jako jedna pasieka i wszystkie prace są tutaj robione zawsze jak w pasiece takiej stacjonarnej, to się nic z tym nie różni. Chciałbym ją objąć całą, jak to wygląda dobrze, muszę się oddalić. Tu mi jakaś pszczoła podlatuje pod telefon. Zobaczcie, tak to wygląda. Ja uważam, że bardzo fajnie. No i co? I będziemy po prostu... Dzisiaj zabieramy te korpusy. Nie muszę przywozić korpusów, bo jak zauważyliście, każda rodzina jest po prostu na takim korpusie, na jakim powinna być. No i tak na dobrą sprawę jadą dalej na jakiś pożytek, jakąś poplonową facelię, aby po prostu nie karmić. Już nie liczę na to, że jakiś miód zbiorą. Chodzi o to, żeby nie karmić, a ewentualnie przejrzeć te rodziny w nowym miejscu, gdzie będzie taki umiarkowany pożytek i przygotować część rodzin, bo u mnie wszystkie pasieki nie jadą na wrzos, pojedzie jakaś część, przygotowywać powoli te rodziny na wrzos. Także no, przygotowywać to może za dużo powiedziane, ale przejrzeć, żeby nie jechała rodzina na wrzos, która w ogóle nie ma szans na tym wrzosie. O, może w ten sposób. Czyli na pewno przeglądy będą musiały być zrobione wszystkich rodzin pod kątem właśnie przygotowania do wywiezienia na wrzos. I być może osobna jedna po prostu jakaś pasieka pojedzie na ten wrzos. Być może jakieś rodziny stąd zostaną właśnie wzięte na wrzos, a może ten poplon da, tak, że coś z tego będzie. Wszystko zależy naprawdę od pogody, a na razie mamy upał. Dzisiaj właśnie ma być jeden z najgorętszych dni w tym roku, także no zobaczymy, jak one sobie tu poradzą. W gniazdach mają pszczoły miód, bo tak zajrzałem, czy jest ten żelazny zapas. Także spokojnie na 5, tam jest spokojnie, 7 kilo jest w każdym gnieździe, także spokojnie. Tydzień czasu, nawet jakby to była Sahara, to one sobie poradzą, ale i tak jutro zostaną przewiezione na tą poplonową facelię, więc teoretycznie będzie dobrze. Pozdrawiam serdecznie, cześć.